Witaj w przestrzeni stworzonej z myślą o tobie, kobiecie, która pragnie zrozumieć siebie głębiej, uzdrowić swoje emocje i wrócić do wewnętrznej harmonii. Każdy znak zodiaku niesie ze sobą energię, która może nam pomóc rozpoznać nasze schematy i uzdrowić to, co już nam nie służy. To nie przepowiednia. To zaproszenie do introspekcji, do delikatnego spojrzenia w głąb siebie.
Bliźniaczko, twoja ciekawość i umysł są niepowtarzalne, ale przed emocjami często uciekasz w myśli. Nie wszystko trzeba rozumieć. Czuć to też forma mądrości. Daj sobie przestrzeń na emocje. Serce ma swój własny język, spróbuj go usłyszeć.
Dziękuję, że byłaś tutaj ze sobą, ze swoją duszą, z tą intencją uzdrowienia. Pamiętaj, uzdrawianie to nie perfekcja, to proces. Twój znak to tylko symbol, a prawdziwa siła i przemiana są w twoim wnętrzu. Wróć do siebie. Tam jest twój dom. Tam czeka twoje światło.